Rozdział czwarty. Oczyszczanie przez krew. Cytat. Jeśli zaś chodzimy w światłości, jak On sam jest w światłości, społeczność mamy z sobą i krew Jezusa Chrystusa, Syna Jego, oczyszcza nas od wszelkiego grzechu. Pierwszy list Jana, rozdział pierwszy, werset siódmy. Zauważyliśmy do tej pory, że najważniejszym skutkiem krwi jest pojednanie za grzech. Owoc wiedzy o tym, a także wiara w pojednanie, jest ułaskawieniem z grzechu. Ułaskawienie jest właśnie deklaracją tego, co stało się w niebie ku dobru grzesznika i jego akceptacji. Ten pierwszy skutek krwi nie jest tylko jeden. W miarę jak dusza przez wiarę poddaje się Duchowi Bożemu, by zrozumieć i cieszyć się pełnią mocy pojednania, krew wykorzystuje dalszą moc w przekazywaniu dalszych błogosławieństw, które w Piśmie Świętym są przypisane temu. Jednym z pierwszych rezultatów pojednania jest oczyszczenie z grzechów. Zobaczmy, co Słowo Boże mówi o tym. O oczyszczeniu często się mówi pośród nas, jakby nie było to nic więcej, jak przebaczenie grzechów lub oczyszczenie z winy. To jednakże nie jest tak. Słowo Boże nie mówi o byciu oczyszczonym z winy. Oczyszczenie z grzechu oznacza uwolnienie z zanieczyszczenia, a nie z winy grzechu. Wina za grzech dotyczy naszej relacji z Bogiem i naszym obowiązkiem jest rekompensować, w nawiasie lub naprawiać, nasze nieprawości, w nawiasie lub ponosić za nie karę. Z drugiej strony zanieczyszczenie grzechem jest poczuciem skalania i nieczystości, którą grzech wnosi do naszej wewnętrznej istoty i właśnie po to jest oczyszczenie. Ta ma ogromne znaczenie dla każdego wierzącego, który pragnie cieszyć się pełnią zbawienia, które Bóg przygotował dla niego, aby zrozumieć poprawnie, co Pismo Święte uczy na temat oczyszczenia. Rozważmy. Po pierwsze, co słowo oczyszczenie oznacza w Starym Testamencie? Po drugie, jakie błogosławieństwa są przez to słowo w Nowym Testamencie? Po trzecie, jak możemy doświadczyć pełnej radości z tego błogosławieństwa?
Oczyszczenie w Starym Testamencie. W służbie Bogu, wyświęcone przez ręce Mojżesza dla Izraela, były dwie ceremonie, które Boży lud obserwował w przygotowaniu na zbliżenie się do Boga. To były dary lub ofiary i oczyszczanie. Obydwa mogły być widziane w innym znaczeniu. Obie miały przypominać człowiekowi, jak jest grzeszny i jak niezdolny jest do tego, aby zbliżyć się do świętego Boga. Oba były typowe dla odkupienia, które dokonał Jezus Chrystus, odnawiając relację człowieka z Bogiem. List do Hebrajczyków jednakże dobitnie wymienia oczyszczenie jako, cytat, odnoszące się do teraźniejszego czasu, kiedy to składane bywają dary i ofiary i różne obmywania. List Pawła do Hebrajczyków, rozdział dziewiąty, werset dziewiąty do dziesiątego. Jeśli możemy sobie wyobrazić życie Izraelity, to zrozumiemy, że świadomość grzechu i potrzeba odkupienia zostały wzbudzone poprzez oczyszczenie i ofiary. Musimy również od nich się dowiedzieć, czym faktycznie jest moc krwi Jezusa. Możemy zobaczyć jeden z ważniejszych przypadków oczyszczenia dzięki tej ilustracji. Ktokolwiek był w pomieszczeniu lub w domu, gdzie leżał umarły, lub jeśli by nawet dotknął martwego ciała lub kości, był nieczysty przez siedem dni. Śmierć, jako kara za grzech, czyniła każdego, kto wchodził w relację z nim, nieczystym. Oczyszczenie dokonywało się poprzez użycie popiołu z młodej jałówki, która była spalona, jak to jest opisane w czwartej Mojżeszowej, w dziewiętnastym rozdziale. W nawiasie porównaj z listem Pawła do Hebrajczyków, rozdziałem dziewiątym, wersetem trzynastym do czternastego. Ten popiół pomieszany z wodą był spryskiwany przez gałązkę z hizopu na tego, który był nieczysty, a następnie musiał umyć się w wodzie, po której znów stawał się czysty. Słowa nieczysty, oczyszczanie i czysty zostały użyte w odniesieniu do leczenia trądu, choroby, którą można opisać jako żywa śmierć.
Tutaj także ten, który miał być oczyszczony, musiał umyć się w wodzie, ale najpierw był spryskiwany wodą zmieszaną z krwią z ptaków. Siedem dni później ponownie był spryskiwany krwią z ofiary. Trzecia Księga Mojżeszowa, rozdziały trzynasty i czternasty. Uważne rozważanie prawa oczyszczenia uczy nas, że różnica między oczyszczaniem a ofiarami była dwojaka. Po pierwsze, ofiara miała zdecydowane odniesienie do naruszenia, dla którego pojednanie się dokonywało. Oczyszczenie musiało więcej uczynić w warunkach, które nie były grzeszne same w sobie, lecz były wynikiem grzechu i jako takie muszą być uznane przez Boży lud jako nieczyste. Po drugie, w przypadku ofiary nic nie zostało uczynione przez samego ofiarującego. Widział krew spryskiwaną na ołtarzu lub niesioną do miejsca świętego. Musiał wierzyć, że przez to uzyskuje pojednanie przed Bogiem. Lecz nic nie działo się samo z siebie. Z drugiej strony w oczyszczaniu to, co działo się z osobą, było główną rzeczą. Zanieczyszczenie, które dotykało człowieka, mogło być zarówno z choroby wewnętrznej lub czegoś zewnętrznego. Dlatego mycie lub też skrapianie wodą odbywało się z nakazu Bożego. Oczyszczenie to jest coś, co człowiek mógł poczuć i doświadczyć. To przynosiło zmianę nie tylko w jego relacji z Bogiem, ale też w jego stanie. Przez ofiarowanie coś dokonywało się dla niego. Przez oczyszczenie coś dokonywało się w nim. Ofiara miała oszacowanie według jego winy. Oczyszczenie według zanieczyszczenia grzechem. Takie samo znaczenie słów czysty i oczyszczenie można znaleźć w innym miejscu Starego Testamentu. Modlitwa Dawida w Psalmie pięćdziesiątym pierwszym. Dwukropek. Cytat. Oczyść mnie z grzechu mego, pokrop mnie hizopem, a będę oczyszczony. Słowo użyte tutaj przez Dawida jest tym, które jest używane najczęściej dla kogoś, kto dotyka martwego ciała. Hizop był również używany w podobnych przypadkach. Dawid modli się o coś więcej niż przebaczenie. Wyznał, że urodził się w przewinieniu i jego natura jest grzeszna.
Modlił się o to, by być czystym od wewnątrz. Cytat. Oczyść mnie z grzechu mego, było jego modlitwą. Używa tych samych słów, gdy się modli. Cytat. Serce czyste stwórz we mnie, o Boże. Oczyszczenie jest czymś więcej niż ułaskawienie. To samo słowo jest użyte przez Ezechiela i odnosi się do wewnętrznego stanu, który musi być zmieniony. To jasno wynika z rozdziału dwudziestego czwartego, wersetu jedenastego do trzynastego, gdzie jest mowa o nieczystości, która ma być przetopiona. Bóg mówi, cytat: Ja chciałem cię oczyścić, lecz ty nie dałeś się oczyścić ze swego skalania. Później w Ezechiela trzydzieści sześć, dwadzieścia pięć, mówiąc o Nowym Przymierzu, cytat: I pokropię was czystą wodą, i będziecie czyści od wszystkich waszych nieczystości i od wszystkich waszych bałwanów oczyszczę was. Malachiasz używa tych samych słów, łącząc je z ogniem. Cytat. Usiądzie, aby wytapiać i czyścić srebro. Będzie czyścił synów Lewiego i będzie ich płukał, jak złoto i srebro. Księga Malachiasza, rozdział trzeci, werset trzeci. Oczyszczenie przez wodę, przez krew, przez ogień jest to typowe oczyszczanie, które ma także miejsce pod Nowym Przymierzem. Oczyszczanie wewnętrzne i uwolnienie od zmazy grzechu. Oczyszczanie jako błogosławieństwo w Nowym Testamencie. Nowy Testament często wspomina o czystym sercu. Nasz Pan mówił, cytat: Błogosławieni czystego serca. Ewangelia Mateusza, rozdział piąty, werset ósmy. Paweł mówił o, cytat, miłości płynącej z czystego serca. Pierwszy list Pawła do Tymoteusza, rozdział pierwszy, werset piąty. A także mówił o czystym sumieniu. Piotr nawołuje czytelników, aby, cytat, miłowali jedni drugich czystym sercem gorąco. Słowo oczyszczenie jest również tu użyte. Czytamy o tych, którzy są opisani jako Boży lud, których serca Bóg oczyścił przez wiarę. Dzieje apostolskie, rozdział piętnasty, werset dziewiąty.
Celem Pana Jezusa co do tych, którzy byli Jego, było, cytat, oczyścić sobie lud na własność. List Pawła do Tytusa, rozdział drugi, werset czternasty. W odniesieniu do samych siebie czytamy, cytat, oczyśćmy się od wszelkiej zmazy ciała i ducha. Drugi list Pawła do Koryntian, rozdział siódmy, werset pierwszy. Czytamy w pierwszym liście Jana, w rozdziale pierwszym, wersecie siódmym. Cytat. Krew Jezusa Chrystusa, Syna Jego, oczyszcza nas od wszelkiego grzechu. Słowo oczyszczenie nie odnosi się do łaski przebaczenia przyjętej przy przemianie, lecz do wpływu łaski na Boże dzieci, które chodzą w świetle. Czytamy, cytat. Jeśli chodzimy w światłości, jak On sam jest w światłości, krew Jezusa Chrystusa, Syna Jego, oczyszcza nas od wszelkiego grzechu. To odnosi się do czegoś więcej niż przebaczenie, a wynika to z wersetu dziewiątego. Cytat. Jeśli wyznajemy grzechy swoje, wierny jest Bóg i sprawiedliwy i odpuści nam grzechy i oczyści nas od wszelkiej nieprawości. Oczyszczenie jest czymś, co przychodzi po przebaczeniu i jest wynikiem wewnętrznego doświadczenia przyjęcia mocy krwi Jezusa w sercu wierzącego. Zgodnie ze Słowem Bożym najpierw ma miejsce oczyszczenie sumienia. Cytat. O ileż bardziej krew Chrystusa oczyści sumienie nasze od martwych uczynków, abyśmy mogli służyć Bogu żywemu. List Pawła do Hebrajczyków, rozdział dziewiąty, werset czternasty. Wspomniana wcześniej woda połączona z popiołem z jałowicy, pokrapiając nieczystych, określa osobiste doświadczenie drogocennej krwi Jezusa. Sumienie nie jest tylko sędzią osaczającym nasze czyny, lecz także wewnętrznym głosem świadczącym o naszej relacji z Bogiem i Jego relacji z nami. Gdy zostaliśmy oczyszczeni przez krew, wtedy świadczymy, że jesteśmy przyjemni Bogu. Jest napisane w Hebrajczyków w rozdziale dziesiątym, wersecie drugim. Cytat. Czyż nie zaprzestano by ich składać, gdyby ci, co je składają, nie mieli już żadnej świadomości grzechów?
Doświadczamy przez Ducha Świętego, że krew uwolniła nas w pełni od winy i mocy grzechu, w której my, w naszej zdegenerowanej naturze, poddaliśmy się jego panowaniu. Grzech wciąż mieszka w naszych ciałach wraz z jego pokuszeniami, lecz nie ma mocy, by panować. Sumienie jest oczyszczone, nie ma najmniejszego cienia rozdzielenia między Bogiem a nami, gdyż patrzymy na Niego w pełni mocy odkupienia. Sumienie oczyszczone przez krew doświadcza całkowitego odkupienia, pełni Bożej przychylności. Gdzie sumienie i serce są czyste, tam też sumienie jest w centrum. Czytamy o sercu oczyszczonym od złego sumienia. List Pawła do Hebrajczyków, rozdział dziesiąty, werset dwudziesty drugi. Nie tylko sumienie musi być oczyszczone, ale także serce musi być czyste, łącznie ze zrozumieniem, wolą, myślami i pragnieniami. Przez krew, którą Chrystus przelał, gdy wydał samego siebie na śmierć i na mocy, w której wszedł ponownie do nieba, śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa są nieustannie skuteczne. Przez moc śmierci i zmartwychwstania grzeszne pragnienia są zniszczone. Cytat. Krew Jezusa Chrystusa oczyszcza od wszelkiego grzechu, od pierworodnego, ale także od rzeczywistego. Krew sprawuje duchową i niebiańską moc w duszy. Wierzący, w życiu którego jest krew w pełni efektywna, doświadcza, że stara natura powstrzymuje go przed okazaniem jej mocy. Dzięki krwi pożądliwości i pragnienia są tłumione i niszczone, a wszystko jest tak oczyszczane, że duch może przynosić chwalebny owoc. W przypadku najmniejszego potknięcia dusza znajduje natychmiastowe oczyszczenie i odnowienie. Nawet nieświadome grzechy są pozbawiane mocy dzięki jej skuteczności. Musimy zauważyć różnicę pomiędzy winą a zanieczyszczeniem grzechem. Ma to znaczenie dla jasnego zrozumienia tej kwestii, ale w rzeczywistym życiu musimy pamiętać, że nie są one tak podzielone. Bóg poprzez krew ma do czynienia z grzechem jako całością. Każde prawdziwe działanie krwi objawia swoją moc jednocześnie nad winą z powodu grzechu, jak i nad zanieczyszczeniem tym grzechem.
Pojednanie i oczyszczenia idą w parze, a krew jest zawsze skuteczna. Wielu myśli w ten sposób. Skoro jest krew, to jeśli znowu zgrzeszymy, to odwracamy się ponownie do tego, by przyjmować oczyszczenie. Ale to nie jest tak. Tak jak fontanna płynie zawsze i oczyszcza to, co jest pod strumieniem, tak samo jest z tą fontanną, otwartą dla grzechu i nieczystości. W nawiasie Księga Zachariasza, rozdział trzynasty, werset pierwszy. Moc wiecznego życia i Duch Święty działają przez krew. Dzięki niemu serce może zawsze trwać pod strumieniem oczyszczającej krwi. W Starym Testamencie oczyszczenie było za każdy grzech. W Nowym Testamencie oczyszczenie zależy od tego, który żyje, aby się wstawiać. Kiedy wiara widzi i pragnie trzymać się tego faktu, serce jest cały czas pod ochroną i oczyszczeniem mocy krwi. Doświadczanie pełnej radości z tego błogosławieństwa. Każdy, kto przez wiarę ma udział w odkupieńczej ofierze krwi Chrystusa, korzysta również z Jego oczyszczającej skuteczności. Lecz doświadczanie Jego oczyszczającej mocy jest z wielu powodów niestety niedoskonałe. Dlatego bardzo ważne jest to, by zrozumieć, jakie są warunki do korzystania z tego wspaniałego błogosławieństwa. Po pierwsze, konieczna jest wiedza. Wielu myśli, że przebaczenie grzechów jest wszystkim, co otrzymujemy dzięki krwi. Proszą tylko o to, a zatem nie otrzymują nic więcej. Błogosławieństwem jest zobaczenie, że Boży Duch Święty ma specjalny cel w wykorzystywaniu innych słów w Piśmie Świętym dotyczących krwi Jezusa. Wtedy zaczynamy szczegółowo pytać o ich znaczenie. Niech każdy, kto naprawdę chce się dowiedzieć, czego Pan nasz chce nas nauczyć przez to jedno słowo, dwukropek, oczyszczenie, szczegółowo porówna wszystkie miejsca w Słowie Bożym,
W których to słowo jest użyte tam, gdzie jest mowa o oczyszczeniu.
Wkrótce zobaczy, że jest więcej obietnic dla wierzącego niż tylko ta o usunięciu winy. A także zrozumie, że oczyszczenie przez obmycie oczyszcza z grzechu, bo mimo, że nie potrafi wyjaśnić, jak to się dzieje, jest już przekonany, że może z pewnością oczekiwać błogosławionego wewnętrznego działania oczyszczenia z grzechów przez krew Jezusa. Znajomość tego faktu jest pierwszym warunkiem doświadczania tego.
Po drugie, musi być pragnienie. Przerażające jest to, jak nasze chrześcijaństwo z zadowoleniem odkłada na później doświadczanie błogosławieństwa, które nasz Pan zamierzył, abyśmy je doświadczali już teraz. Cytat. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Nie jest wystarczająco rozpoznane, że czystość serca jest charakterystyczna dla każdego dziecka Bożego, ponieważ jest niezbędnym warunkiem do społeczności z Nim, do radości z Jego zbawienia. Jest zbyt mało wewnętrznej tęsknoty, by być naprawdę, pod każdym względem, przez cały czas miłym Panu. Grzech i zanieczyszczenie zbyt mało nas kłopoczą. Słowo Boże przychodzi do nas z obietnicą błogosławieństwa, które powinno obudzić wszystkie nasze pragnienia. Uwierz, że krew Jezusa oczyszcza od wszelkiego grzechu. Jeśli nauczysz poddawać się Panu, to uczyni On wielkie rzeczy w tobie. Dlaczego nie pragniesz w każdym czasie doświadczać Jego cudownej skuteczności oczyszczania? Zachować się pomimo złośliwości swojej zdeprawowanej natury od wielu plam, dla których twoje sumienie nieustannie cię oskarża. Niech twoje pragnienia będą obudzone na te błogosławieństwa. Wystaw Boga na próbę, aby wypracował w tobie, co jako wierny obiecał. Dwukropek. Oczyszczenie od wszelkiej nieprawości. Po trzecie, trzecim warunkiem jest oddzielenie od wszystkiego, co nieczyste. Przez grzech wszystko w naszej naturze i na tym świecie jest skażone. Oczyszczenie nie może odbywać się tam, gdzie nie ma całkowitego oddzielenia i porzucenia wszystkiego, co jest nieczyste. Cytat. Nie dotykajcie tego, co nieczyste. To jest Boże przykazanie dla Jego wybranych. Muszę mieć świadomość, że wszystko, co jest wokół mnie, jest nieczyste. Przyjaciele, wszystko, co posiadam, mój duch, wszystko musi być poddane Bogu, abym mógł być oczyszczonym przez drogocenną krew. I całe działanie mojego ducha, duszy i ciała musi być poddane oczyszczeniu. Ten, który pozwala, aby wróciła jakakolwiek rzecz ze starego życia, choćby najmniejsza, nie będzie mógł doświadczać pełnego błogosławieństwa.
Ten, który jest w stanie zapłacić pełną cenę, aby być całkowicie zanurzonym w Jego krwi, jest w stanie w pełni zrozumieć te słowa. Cytat. Krew Jezusa oczyszcza nas od wszelkiego grzechu. Po czwarte, ostatnim warunkiem jest korzystanie wiary z mocy krwi. To nie jest tak, jakbyśmy my, dzięki naszej wierze, okazywali, że krew jest skuteczna. Nie, krew zawsze zachowuje swą moc i skuteczność, ale nasza niewiara zamyka nasze serca i utrudnia jego funkcjonowanie. Wiara po prostu usuwa te przeszkody i otwiera nasze serca dla boskiej mocy, którą żywy Pan obdarowuje swoją krwią. Tak, aby uwierzyli, że jest oczyszczenie przez krew. Być może widziałeś źródło pośrodku miejsca porośniętego trawą. Z uczęszczanej drogi, która biegnie obok tego miejsca, kurz nieustannie osiada na trawę, która rośnie przy drodze. Lecz tam, gdzie woda wypływa, odświeżając i oczyszczając, nie ma śladu kurzu, a wszystko jest zielone i świeże. Tak drogocenna krew Chrystusa wykonuje bez przerwy swoją błogosławioną pracę w duszy wierzącego, który przez wiarę przyjmuje to jako swoją własność. Ten, który przez wiarę poświęca się Panu i wierzy, że to może przyjąć i przyjmuje, to będzie mu to dane. Niebiański duchowy skutek krwi może być zawsze doświadczany w każdym momencie. Jego moc jest taka, że zawsze mogę przebywać przy źródle, w ranach mojego Pana. Wierzący, chodź, zachęcam cię. Daj dowód, jak krew Jezusa oczyszcza twoje serce od wszelkiego grzechu. Wiesz, z jaką radością zmęczony podróżny kąpie się w świeżym strumieniu, zanurza się w wodzie, by doświadczyć jego orzeźwiającego, oczyszczającego i wzmacniającego efektu? Podnieś swe oczy i zobacz przez wiarę, jak nieustannie płynie strumień z nieba na ziemię. Jest to błogosławiony wpływ ducha, przez którego moc krwi Jezusa płynie przez duszę, uzdrawiając je i oczyszczając. O, umieść się w tym strumieniu. Po prostu uwierz, że słowa, cytat, krew Jezusa oczyszcza z wszelkiego grzechu, mają boskie znaczenie, głębsze, szersze, niż można by sobie wyobrazić.
Uwierz, że to sam Pan Jezus, który oczyszcza cię w swojej krwi i wypełnia w mocy swoje obietnice w tobie. Oczyszczenie z grzechów przez Jego krew jako błogosławieństwo, w którym codziennie z radością możemy przebywać.